Siemanko, wdwoje gramy, z wami Fica.
Siemanko, witamy w Dwoje Gramy i Kewin.
Gramy w Elden Ring.
Gramy w Elden Ring, jesteśmy w Nokronosie.
W Nokronie, tak.
Nokronono. I zwiedzimy do końca Stożkolandię. Po co nam Stożkolandia? Czy to jest ognisty wilk?
Uuu, rudy wilk. Ty już kiedyś miałeś okazję z nim walczyć chyba w... Znaczy...
On nie był mocny. Wow!
Ale przeskoczył. Tam...
Nie mam zamiaru go tyrtać.
Tu coś jest, coś tu jest. <clears throat> Znaczy on jest traktowany jako boss, jako mini-boss taki trochę.
Żuki! Dwa żuki!
Bo jak jego pokonasz, to on już nie pojawi się więcej, tak.
Naprawdę? O, to tym bardziej nie chcę go pokonywać.
Czemu?
Ała! Bo jest ładny.
Ale warto go pokonać chyba, nie?
Myślisz?
No, tak mi się wydaje, no.
Taki wilczek fajny.
Tam jest w ogóle do podpalenia. Mordo, on ma czary.
Wow! Wow, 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 wow. <laughs> Ma czary.
Ma czary. O, mocny jest.
Łoż ty, wow, wow, wow. Dang. Nie, nie skala się.
Moc.
O, padłem.
A ja padłem, padłeś.
Ha! Jestem dobry.
Nie żyjesz.
Ale on wygląda ładnie. Wygląda jak z gry.
O tron? <laughs> Posąg Mariki jest gdzieś, o.
Nie. Głowa ci się pali.
Niemożliwe, muszę ugasić pragnienie. Wow.
<laughs> Dobra.
I to był posąg Mariki?
Nie wiedziałem o tym też.
To bliżej była łaska tamta.
No, no. Zaskoczyło mnie to też.
Wow. Ej, pamiętaj, 22 koła dusz tam zostawiłeś.
Wiem. Podniosę, podniosę.
Koniecznie.
Konie.
Cznie.
Co to było?
Co?
To on tak trąbi ładnie.
To on tak śpiewa, no.
A.
A. Uważaj, bo będzie z prawej strony, ale podnieś łaski najpierw.
Gdzie są?
No masz, pamiętaj, na mapie, na radarze widzisz.
Na mapie, okej, na mapie. Na radanie.
W ogóle jakieś temki są do podnoszenia jeszcze.
Damn, aż tak wow, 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 kurde!
No, no, no! No, no, no! Co za wilk!
Przestań mnie tu!
Lis, czy kim on jest?
Dobra.
Bez konia go, tak?
Tak. Będzie prościej bez konia takiego wilka chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mogę też...
Pamiętaj, że on jeszcze ma małe, małe wilki wokół siebie. Lepiej, ten jest, o właśnie, ten jest dłuższy, <clears throat> dłuższy dystans ma.
Wow!
Krwawione.
On na pewno jest ten?
Trafienie. No mówię ci, że jakiego...
Jednorazowy?
No.
<laughs> Się rozpędził.
100% stary.
Wracaj, wracaj tutaj, chodź.
100% jest jednorazówką. Wow!
Ach, raz mnie dziabnął.
Tak jest.
Właśnie proste w takich wilkach jest to, że trzeba tylko uważać na jego łeb.
Ale patrz, uciekł teraz. Uważaj, on teraz magią. No właśnie, no naprowadzająca.
Co? Czy on podskoczył i z podskoku mnie strzelił czarem?
Nie wiem, masz farta w ogóle, że on...
Czemu nie masz na... Właśnie. Masz farta, że on nie używa z tą tutaj w ogóle na bliskim kontakcie magii, tylko cały czas próbuje ci gryźć. Bo... Dawaj.
O, pięknie zakończył jak ninja.
Uuu, 2400.
Mało.
No dobra, ale przynajmniej już nie będzie go więcej, nie?
Nie wiem, czy to plus.
Wsiądź na konia i szukaj zwiedzania. Zwiedzaj. <laughs> Szukaj zwiedzania.
<laughs> Szukaj zwiedzania.
Tu jest coś do podpalenia, mordo, po prawej stronie. Dobrze widzę.
To jest koncert.
Gdzie tam? Halo! Nie skacz tam.
Co tu gracie?
Uważaj, szczury!
No, chciałem zobaczyć, co za koncert.
Podpal tutaj, a nie szukasz.
A, okej.
Szybko podpalaj!
To jest szczurów tutaj.
Padniesz, padniesz w dół, tam za tobą jest dziura.
Przecież wiem, mam kontrolę dystansu.
No kontrolę, ta, aha.
Wszystko wiem, gdzie się znajduje.
O tego pokonaj żuka, szybko, szybko, wal żuka. Wal żuka, wal żuka, wal żuka, wal żuka. Tak jest.
No, ale dostałem lepę.
Padł czy nie padł? Ale dostałeś zaklęty strzał.
No, wyjdź!
Y, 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 Y.
Ja nie mogę... O, okej. Boże, jak mnie tam przyczasnął.
Pota. Wsiadaj na konia, podpal to. Olej na tych przyzywaczy. Bo są mocni, widzisz?
Czy to mocniej?
No na hita ich nie pokonujesz, no.
<laughs> A to taki jest definicja mocny albo słaby, tak?
No tak.
Słabych się bierze na strzała.
Dokładnie, na strzała.
No i dan, dan, dan.
Co to jest? Młody motyl.
<laughs> O, patrz, sobie tak odpoczywa. <laughs> Z nóżką do góry.
No, już niech se odpoczywa. Ty podpalaj, masz tu ważniejsze rzeczy do zrobienia.
Ty podpalaj, a ja będę patrzył.
Ile mam jeszcze do podpalenia? Nie wiem.
Mam zakrwawione twarze.
Biegnij, wsiadaj na konia. Masz jedno zadanie. Podpalić wszystkich.
Boże, ty mnie poganiasz.
Tak, bo ty byś tylko oglądał, co się dzieje na mapie.
Szłeniu. Bo gra jest ładna.
No super, ale my musimy dowieść content.
Dowieść content. To jest nasza misja.
No tak. A nie podziwiać, że o, tu ładnie leży.
A może dla kogoś contentem jest właśnie ładność tej gry?
Nie. Dla ciebie. Jak ktoś chce oglądać ładny content, ładność tej gry, to sobie odpala inny kanał.
Stary kieł.
Albo stary kieł.
Czemu myślisz, że nie możemy dostarczyć ładnego contentu? Tam było przejście, chcę zobaczyć to przejście.
No bo mordo ale no idzie.
Tu.
No wiem, ale co tu jest?
Nie mam pojęcia.
No to właśnie miałeś zadanie, miałeś inne zadanie, miałeś podpalić, a ty poszedłeś...
Meduzy. Mam łaskę.
No tak, ale poszedłeś w inną stronę w ogóle.
A może tu są stożki?
Nie, tu nie ma stożków.
To wracam tam. Znalazłem itemek.
Tu coś jest.
Przydatny.
Łupina.
Łupina. Widzisz, mam już tyle łupin, że zrobimy jedną łzę.
Niebieską potę. A ja nie wiem, czy tak da się skrafcić to. W ogóle jak tu teraz wrócić?
Tędy chyba. To wygląda jak przeciw... O!
My się będziemy z nim bić drugi raz. Tak, tak, tak.
A, drugi raz.
Tak, tak, tak. Musimy podpalić wszystkie te.
A.
Brawo! Nice! <laughs> Ale wylądował.
<laughs> Filmowo.
Dobra, zobacz, ile do podpalenia zostało. Szybko. Raz, raz, raz. Ciśniemy. Tempo, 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 tempo.
Damn! Dobra, dobra.
Ile się pali? Palą się dwie.
Dwóch brakuje.
Dwóch brakuje. No to już. Cyk, cyk, cyk.
Szukamy stożków every day.
Tam jakieś itemki leżą. Podnieś je. Tu, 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 tu.
Tutaj, pięknie.
Odchody zabarwione na złoto znowu jakby gdzieś wpadły.
<laughs> I tym razem na srebrno. Tym <laughs> razem złoto zabarwione gównem.
O Boże. Ty, ale ich tu jest. Tu jest kolejny jakiś.
No.
Tu jest, okej, dawaj, pupa jest. A ładnie śpiewa. Jedna jeszcze została, tak?
Aha.
Nice. No to gdzieś...
Chyba że po podpaleniu jednej odpalają się dwa.
Nie, raczej nie działa.
Okej. To tam coś. Nie.
Nie, wydaje mi się, że tam właśnie dalej, gdzie szedłeś, to może tam coś jeszcze dalej jest. Kurde, nie mamy mapy tej Czy mamy tą mapę? Nie.
No ale stożków chyba nie ma na mapie.
No nie ma, no co ty byś chciał? Stożki na mapie?
No to co nam ta mapa?
Po prostu świadomość tego, że widzisz, gdzie jedziesz.
A...
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Zobaczmy z góry. Może dostrzeżemy.
Tam jakiś item po lewej stronie jest, nie? Po lewej.
Gdzie?
Lewej. Tam szedłeś?
Aha, tu lewej.
Lewej.
A, tej lewej.
Tu lewej. A masz inną lewą? Ciekawe co to, czy warto było? Wow, wygląda dziwnie.
Ouu.
Ciekawe.
Ale to jest ładnie, damn.
No.
Dobra. Stożki. Stożki, stożki, stożki.
Tak. No to w prawo gdzieś mi się wydaje, że...
Cześć, rozbiegnę się i przeskoczę.
A po co?
No, stąd może dostrzeżemy stożka.
Nie. Ja bym stawiał, że to tamta strona gdzieś. Nie, tu nie konia, bo spadniesz teraz.
No wiem.
Wróć tam, gdzie byłeś. Przeskocz w lewo.
Chciałem pożonglować katanami.
I teraz możesz konia.
W locie? A nie da się w locie konia?
No nie. Nie wiem. Nie, tam, ja bym biegł tam jeszcze do końca zobaczył, bo tam chyba do końca nie pobiegłeś, nie? Tu, tam na górę coś tu jest?
Nie.
Tam gdzie to światło, no jak nie?
No tutaj były te meduzy i to jest ten skrót. Ewentualnie tędy możemy zobaczyć.
To był ten skrót?
No?
Aha, okej.
No. Znaczy skrót.
Znaczy, no inna lokacja.
Przejście.
Kurde, jedna pochodnia została. No to nic, no to trzeba szukać.
Sprawdźmy w dupie. Szukaj stożku w dupie.
Co?
Stożku. Nie będzie płonął wtedy, ale może znajdziemy go chociaż.
W twojej chyba.
O!
To dawaj tu pod górę jedź. W prawo.
No i zaraz sprawdzimy, czy wilko żyje. Nie, zabiję go jeszcze podczas tego.
No rudego nie będzie. Gwarantuję ci. No tu był wilk, nie? Tu jest!
Tu jest!
No przy wilk pilnował właśnie go.
Nice.
Tam jakiś item jeszcze leży.
Aha. Pięknie. Czyli możemy się stożkować po schodach. A, i to striggeruje tego bossa. Rodga tego szczątka.
No tak, dokładnie.
Szczątki złe.
Poćwicz, stary, poćwicz wysławianie się, bo wiem, i ci marnie to wychodzi.
Ćwiczę to od wielu lat. Dalej nie umiem. Dalej nie umiem. Nie taka prosta sprawa, jak się wydaje. Mówienie jest skomplikowane. Angażuje wiele mięśni, w tym mózg.
A tam po prawej nie była jakaś temka? Za kamieniem? Czy mi się wydawało?
Którym kamieniem?
O dobra, nieważne. Chyba mi się wydawało. Dobra, jedź po bossa.
Uuu!
Jedź po bossa!
To on był w lewo chyba, nie? Gdzieś tam.
Nie, tu, tam.
Nie, ta.
Tam był itemek na końcu tego. Nie, tam jest modlący się typo.
Nie, to jest zaznaczone.
To tu będą.
No tam gdzieś musi być, nie?
Yes!
Nie, mordo, nie, nie, nie.
To nie tu?
Mi się wydaje, że gdzieś jeszcze tam, tam wyżej, widzisz? Tam.
A, okej. Kurde, jaka ta lokacja jest jakaś taka...
Jaka?
Nie kumam jej. Nie rozumiem, jak się po niej przemieszczać.
Ona nie jest do kumania, stary.
Żaby są do kumania.
Ta. Świątynia Poroża. Dajesz bossa.
Walcz ze mną, rogaty łosiu.
Siadaj z konia. Dotknij rogatych zwłok. Kurde, mamy 27 koła dusz.
To co?
No to trzeba go pokonać za pierwszym.
Co? Easy. No, czy nic nie mówię? Nic nie mówię. Nic nie...
Haha.
O, to jest Marika.
No dobra, ale duszę byś cały czas musiał, aż go pokonasz, no bo nie da się.
Nie duś.
No dobra.
Przecież tego pana już pokonaliśmy.
To jest inny. No to jest...
Ten sam.
no nie. Tamten duch przodka, to jest
Different, but same. But different.
duch królewskiego przodka. Jest poziom wyżej, mordo. Ale easy.
A.
Nie mówię nic. Ale jest królewski, ma przydomek królewski.
No i pięknie.
Ciach, ciach, ciach.
On ma spele pewnie jakieś potężne, tak? Żyga? Wow, potrafi żygać na błękitno.
A on się leczy, mordo.
Czy on... Co?
Mam wrażenie, że on się będzie leczył.
Co tu się stało?
Tepnął się.
Ale wyglądało, jakby zginął.
No nie, przeżył. Ma się dobrze, jak widzisz.
To musimy popracować nad tym, żeby się nie miał dobrze.
Krwawionko.
Okej. A! Dostałem!
I magią teraz, magią w plecy.
Umieram! Umieram! A najpierw chcę. I co, ja teraz... On przywołał kozy?
No właśnie nie wiem, o co chodzi.
O!
Wow, wow.
Teraz zrobi podwójny atak! Wow, wow, wow.
Wow.
Chyba się zdenerwował na mnie.
Lecz, lecz się, lecz się, lecz się, lecz się, padasz!
Sam się lecz, sam się lecz.
Padasz!
<laughs>
Mordo!
Sam się lecz.
Ty nie masz w ogóle potek, jedna potka ci została.
<laughs> No, mogliśmy odświeżyć w sumie potki, zanim tu przyszliśmy.
Aha.
Nie przemyślałem tego.
Aha. Aha. Aj! Aj!
O, o, o!
Aj, bij go. W brzuch, w nogi, w łapy, wszędzie.
Próbuję, ale nie tak łatwo go trafiać. Ciach, ciach.
Domyślam.
Co? Nie wiedziałem, że ma kopnięcie z tyłu.
Kurde, tył. Tył napęd.
<laughs>
Dobra, ale masz teraz odporność na jego potężny atak, jak coś.
Wiem, wiem, wiem.
<clears throat>
Nigdy nie stawaj za koniem albo za...
Za koniem. To on się leczy.
Nie!
Co?
Co za oszust!
Mówiłem, że będę miał, że wydaje mi się, że on się właśnie leczył, stary.
No to To jest oszustwo, to jest oszukiwanie.
Jak się uleczył!
To mi się nie podoba. To jest bardzo nie fair. Chodź tu, łosiu.
Co za dziad.
Teraz już będę cię zerować.
On ma tak mało HP, a...
Chciałem być delikatny, ale...
Znowu się
A, zdążyłem go jeszcze dziabnąć, zanim zniknął. Nie rozumiem, czemu on tak robi.
No...
A, on za... A! On wysysa życie chyba z tych tutaj duchów.
Co?
Widzisz, dużo trupów tu leży.
No, może tak być. I przez to się ulecza.
Więc...
I on jakby taką reinkarnację robi.
Tak. A tym przyzywa chyba kolejne.
Tylko że odradza się w tej samej formie, nie?
Ja pierdzielę. On jest takim oszustem.
Dawaj go magią z dystansu.
No wiesz co, ta magia przy nim jest trochę średnia, bo mam wrażenie, że ten moment, który ja biorę na zamach, że to mu daje więcej...
Tylko że tak musisz do niego dobiec, a tak to on widzisz.
Okej, okej.
Czemu on tak pada teraz?
Właśnie nie rozumiem.
Nieważne, nie, to nie jest do rozumienia. Trzeba go pokonać. Po prostu.
Już jesteśmy blisko, teoretycznie.
No, żeby się nie uleczył znowu, nie? Leczy się, leczy się.
Leczy się. Ty leszczu.
I to z nas też HP wysysa. To jego leczenie, stary. Ja, pota, nie masz.
Mam jeszcze jednego.
<coughs> Kurczaczki.
Noż co za baśniowa bestia bezczelna.
Uuu, ładnie, ładne określenie. Tego jeszcze nie słyszałem.
No bo tak wygląda, no.
Leczy się znowu? Nie.
Nie.
Wow, wow, co za... What? Jak tupta nad tobą. Zaraz, zaraz zacznie się leczyć i znowu będzie odnowiony.
Dawaj nogę.
Co za dziad. I zabił cię.
Idealnie pod niego wskoczyłem.
Ja. Ale masz teraz poty przynajmniej.
Dobra, on jest irytujący, ale nie jest aż tak trudny.
Posąg. Dasz mu radę?
Mhm.
Ale fajnie pijesz w uuu.
<laughs> Gulu, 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 gulu.
<clears throat> Pamiętaj, że podnieść łaski.
Pięknie, stary.
Łaski.
I wiesz, co trzeba jeszcze zrobić?
Podnieść łaski.
Przyzwać Albinauryczkę.
No okej.
Chodź tu, pani Albi.
Niech tak będzie.
Panno Albi. Ty go tu rozpraszaj. Nawet sensowny damage, nawet sensowny.
Nawet spoko go bije, ta. Uuu.
Jeszcze go rozprasza. No, pięknie.
Pamiętam jak dziś, jak mówiłeś na pierwszym odcinku, jak graliśmy, że ty nie jesteś leszczem, żeby używać jakieś przywołania duchów? Widzicie?
Uznałem, że wiesz co?
Widzicie? 50 czy tam 60 odcinków i gościu zmienia zdanie, już jest leszczem.
Jestem innym człowiekiem niż kiedy zaczęliśmy.
Jesteś leszczem. Jesteś leszczem.
Też. Osłabła mi psycha.
Ty nawet miałeś taki challenge, że nawet z konia nie chciałeś bić, a teraz już nawet duchy używasz.
Bo musimy dostarczać content.
Wow! No.
Taka jest nasza misja. Dostarczać porządny content. Kurde.
Kopnął cię.
Kopnął mnie w content.
Chodź tu! Zabicie cię jest moim kontentem!
Nice.
Haha!
Wow! No i ja bym tak od tyłu to właśnie go tą uderzeniem tym walnął.
Dawaj mi content, ty kozo! Content kozo!
Leczy, leczy, leczy!
Przestań mi zabierać życie!
Kurde, ale sporo mu tego HP wraca.
Bardzo sporo, no.
Wkurzające to jest. I teraz pytanie, czy on będzie się systematycznie...
I teraz przywoła jeszcze TT.
Uważaj. Mordo, to ci HP zabiera. Padasz! Połowę HP ci to zabrało.
Nie wiedziałem, że to będzie aż tak bić.
To jest easy, easy jest. Easy.
No patrz, że on jakby raz na jakiś czas mnie po prostu...
Uważaj.
A, to jest ta skakanka jego.
3 razy skacze w ciebie.
Aha.
Dobrze. I jeszcze czwartym dobija, ale spoko.
Ciach, ciach.
B, B, B.
Ciach.
B, B, B. B, B, B. Już nie bij.
Ciach, ciach. A. Musimy chyba podładować troszeczkę wytrzymałość. Bo mało możemy ciosów zadawać tak pod rząd, zanim się wyplujemy z mocy.
Może tak.
Ciach, ciach, ciach.
Raz, dwa, trzy.
A, to nie ten skok, to nie ten skok.
Skacze. Nie.
Teraz będzie skakanka. Nie?
Wow, szoruje porożem.
To coś nowego. Cium.
Nie tym.
Nie trafiłem.
Tego nie używaj.
Tego. Jej! I jeszcze raz.
Widzisz, to nie jest słabe. To jest fajne.
Ciach.
No i udało się.
Jej!
Mamy to.
Uuu, żółwik. Nice.
Wizerunek królewskiego przodka. Pokonano legendę. Wow, 24 koła. Wow.
No a te nasze koła podniosłem?
Tak, tak, tak. Mamy 51 tysięcy, nie widzisz?
Oj. No co, i tu nic więcej nie ma. Wyjście tylko.
No, gdzie jest wyjście?
Tu.
Tak. Kurde, mamy level. Nawet można zrobić z tego 2 levele. Pod warunkiem, żebyśmy łyknęli te runy, które mamy.
Łykajmy runy.
No, tak, tak, tak. Zobaczmy, czyli tą wytrzymałość mówi, żebyś wpakował.
Tak.
To musisz się do miejsca łaski tepnąć. Dawaj do tego, no. Bo my będziemy musieli...
Klify z widokiem na akwedukt.
Właśnie teraz będziemy musieli pójść tam, albo pójść... Mamy dwie opcje. Nie, czekaj, nie tu. Mamy opcję właśnie albo tu, albo druga opcja jest inna.
O. <laughs> Okej.
<laughs>
Konkrety. Dzięki za konkrety.
Ale też w Nokronie, stary, też w Nokronie.
Wyssałbym wszystkie te.
To jest nic. Ile z tego będzie? Patrz.
Joink.
Patrz, 5000 z 25.
No i elegancko. Aż ci głowa zapłonęła z nerwów znowu.
Ale za mało będzie. Potrzebujemy 40 razy 2, 80 tysięcy około. No.
No okej, okej. Zręczność, nie?
No chciałeś wytrzymałość.
A, wytrzymałość.
O jeden z...
Żartujesz, to
No.
Bez sensu.
Głowa mi płonie, stary.
No to mówiłem.
Nie słyszałem.
Zręczność. Pakujemy w atak.
No i ty teraz doładowujesz jeszcze?
I co, dossać te pozostałe runki?
Nie wiem, to trochę ich brakuje, nie?
Ile?
I ile to da? 15?
7,5. Dobra, uzbieramy, uzbieramy, uzbieramy.
Za mało. Tak?
No zobacz, no chyba tak.
Okej.
Spróbuj.
Najwyżej będziemy nosić bardzo dużo w sakwie przy sobie.
No.
Ile to daje? To jest dziesiątka.
Nie wiem.
10 tysięcy? 5.
5. Jedna dziesiątka daje 5.
I ile musimy mieć? 3, 4, 40 coś.
40 coś. <clears throat> Kurde, to nie wiem, czy uzbieramy.
Uda się, uda się. 3,5.
3800. 10 ponad tysięcy brakuje.
Kurde, obawiam się, że będziemy mieć spompowaną sakwę.
Uuu.
<laughs> Joink?
<laughs> Czekaj. 4. Dobra, styknie chyba.
Starczy, starczy. Chyba będziemy musieli possać wszystko, co mamy, ale...
No po to jest, żeby stać, nie?
Joink? 8.
Dobra, mamy.
Tak?
Chyba tak, 40 tam ponad, bo ale nie wiem czy ile dokładnie. A 1500, 43 500, 43,5.
Za każdym razem. 43,5. Czyli joink? Za mało, Boże.
Jedno?
Bardzo za mało. Chociaż nie.
No mało, 43,5.
Dobra, dobra, dobra.
Tysiaka brakuje prawie.
Ten, jeden starczy.
Za mało.
Jeden starczy. To jest wyższy poziom.
Nie. A, okej.
Pięknie.
43,5, 44.
Kolejny, dwa poziomy.
Na AIZ.
Nice. Super. A to co, teraz tu, nie?
No właśnie zastanawiam się, czy tu, czy tam w tą drugą stronę.
Obstawiam, że powinniśmy iść tutaj. Tę stronę!
No co ty robisz?
<laughs>
Co ty zrobiłeś?
Mieliśmy 500 dusz.
Ale po co?
<laughs> Na zakończenie odcinka. <laughs>
Ja, to niezłe zakończenie odcinka.
Nie mogą być same sukcesy.
A jakbyśmy mieli...
Musimy zakończyć negatywnie.
W ogóle ty dusze tu się zrespiły przy...
<laughs> No to tym bardziej.
A jakbyśmy mieli licznik śmierci, też byś tak zrobił?
No. Pod warunkiem, że to byłaby teraz 69. śmierć.
Ty co?
<laughs>
Chłopie, wiesz ile 69 razy to my padliśmy...
666 ewentualnie.
Nie skacz tam już, wystarczy.
Dobrze. Chciałem skocznie nadziać się na tego badyla.
Bo teraz mamy tak, mamy dwie opcje. Mamy dwie opcje. Albo tu, iść tam, nie? Tam, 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 jak prowadzi droga.
No. No.
Albo druga opcja, daj mapę, włącz mapę.
No.
Tepnij się proszę na którąś tutaj niżej. Tu, wyżej, w prawo, teraz lekko.
No.
Gdzie jest ta brzeg, łza naśladowcy? Tak.
Rozkminimy to później.
Mamy dwie opcje, bo trzeba zrobić.
Więc dzięki mordeczki za oglądanie. W następnym odcinku rozkminimy dwie opcje.
Znaczy jedną z dwóch.
Jedną z dwóch.
No będziemy kontynuować jedną i drugą, nie?
Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że dobrze bawiliście, że teraz będziecie mieć super udany dzień. Coś więcej?
No to widzimy się w następnym odcinku.
Bye!